Jestem na premierze nowego Springfielda Echelona z kompensatorem. Strzelimy sobie najpierw ze zwykłego, gwintowaną lufą co prawda. No i zobaczycie, jaka będzie różnica w odrzucie. Ja też zobaczę, bo jeszcze nigdy nie strzelałem. Zwykły całkiem spoko, zobaczymy, jak będzie kompensator.
No i z tej perspektywy może to wyglądać podobnie, natomiast takie moje subiektywne odczucie po prostu, no jak mi się z tego strzelało, no to miałem takie wrażenie, jakby ten odrzut był po prostu mniejszy o te 10-15% i to faktycznie czuć. Naprawdę ten pistolet pracuje bardzo przyjemnie. W ogóle ten Echelon, zaczynam się do niego przekonywać, bo jest to no naprawdę warty uwagi pistolet. Dodatkowo jeszcze z tym kompensatorem, no robi to robota, jest to naprawdę przyjemny pistolet do strzelania. Najbardziej zaskoczyła mnie wersja kompaktowa, która dla mnie jest po prostu niesamowicie super fajna i przekozacka po prostu, ale o niej powiem Wam w innym filmie. Końcowe wnioski z premiery są takie, że wchodzą na rynek naprawdę bardzo fajne i przyjemne pistolety.